Nowy tryb w Minecraft dla zwolenników P V P, a jest nim Battle Stages. Tryb wymyślony przeze mnie. Zabijając graczy, progresując, ulepszamy swój ekwipunek. Ciekawostką jest to, że tryb został propsowany przez właściciela samego Blazing Packa oraz był przetestowany na stu osobach online. A więc przechodzimy już do prezentacji. Tak się prezentuje pierwsze wrażenie oraz mini lobby. Topka zamieszczona jest w hologramach oraz na tabliście. Kowal, czyli miejsce, gdzie możemy ulepszać swoją postać, coś na zasadzie perków. Wybór areny. Klikając na N P C możemy dołączyć na arenę F F A, gdzie odbywa się cała rozgrywka. Stoniarki. Na mapie możemy niszczyć tylko jeden blok, jakim jest cobblestone. To z niego możemy dropić takie przedmioty jak uleczenie, refill, czy na przykład diamentowy miecz. Resetowanie rankingu. Paczka nie posiada essentialsów, tylko wszystko robione w autorskim core. Panel zarządzania wiadomościami. Możemy wyłączyć sobie przykładowo wiadomości o zabójstwie. Gwóźdź programu, czyli cały system levelowania. Po zabiciu gracza dostajemy coraz to lepszy ekwipunek. Po osiągnięciu osiemnastego levela dostajemy medal, czyli jakby prestiż. Pamiętajcie, że jeżeli zginiemy mając na przykład siódmy level, to po respie zaczynamy od nowa, ale medale zawsze nam zostaną. Level jest tymczasowy, a medale to jakby stały ranking. To już na tyle z prezentacji. Paczka kosztuje jedyne trzydzieści złotych z mapami oraz autorskim core. To są naprawdę grosze. Dalsza prezentacja paczki jest możliwa również u nas na Discordzie. Z opisu. Zapraszamy. Siemanko! Przedstawiam wam S C Hub kropka P L, czyli serwer pod szyldem Server Creators. Znajdziesz tutaj tryby z autoryzacją blazingpack oraz pod nowe community typu Anarchia. Wpadnij na Discorda już dziś i odkryj, co przygotowaliśmy.